Kamera.
Łącz.
Akcja.
Dzień dobry, witamy wszystkich. Gramy, gramy, gramy.
Zacznij od mopa.
Zacznij od mopa.
Dobra, ciszej. Kamera.
To dadzą ci kopa.
W zapisie set. I akcja!
Nocnikowy na plan.
Nie macie swoich?
Dawać, nie gadać. Pracować. Albo spacerować.
Odrobinkę wolniej jakbyś gadał. Bardzo ładnie gadasz, tylko odrobineczkę wolniej i pauzy między kwestiami. Dziękuję.
Albo bez.
Wiesz, no, wycisk jak wycisk, no się, o tym się nie myśli, no trzeba, trzeba to zrobić.
Ale dużo scen dzisiaj pewnie też było, nie? Dużo.
No nie wszyscy, jedni więcej, drudzy mniej, to tak wiesz, różnie, różnie, różnie.
Aha.
Beja jest na masce. Widziałeś? To! Przejechał, zapij za nim. Wsiada do samochodu, Beja się gramoli i, i jadą za nim. A ich mamy tam w tle.
Mikrofon!
Dobra, stop!
Jeszcze śmiechoterapię mam dodatkowo, słuchaj, w pakiecie.
Pani w sprawie? Kolonie, kolonie dla dzieci już są wyczerpane. Dotacje, panie Jurku, też już w tym roku nie ma.
Love me tender, love me do, la la. Dziękuję pani bardzo. La la la. Oh my darling, I love you. Nic nie dadzą, nic nie dadzą.
Jest dłuższy ust, nie?
Już mnie opierdolę, dobra, już. Sorry, przepraszam.
Cześć, Danusia.
Cześć. O matko, co ci się stało?
To nieważne. Później ci opowiem. E, chodźmy do tego urzędu na to spotkanie.
Koniec, po scenie do domu na wódę. Stop, jest, jest! Pięknie, nie? Panie dobre.
Nagrałeś to? Z takimi ludźmi muszę pracować.